Na co warto zwrócić uwagę, przygotowując się do spowiedzi świętej? Bardzo łatwo mówimy przy spowiedzi świętej, że zapominamy, już nie pamiętamy żadnych grzechów. Tym łatwiej to mówimy, im słabsze jest nasze przygotowanie do spowiedzi świętej. Druga rzecz, w przypadku grzechów tak zwanych ciężkich należy podać przybliżoną ilość powtórzonych grzechów ciężkich, zwracając uwagę na ich rodzaje. Proszę też przy spowiedzi świętej zwrócić uwagę na grzechy, które być może zostały wcześniej wyznane, ale nie było żalu za grzech. Było to takie wyznanie dla świętego spokoju, ale nie z miłości do Chrystusa, nie ze względu na swoje zbawienie wieczne. Proszę zwrócić uwagę też na grzechy, które być może były wyznane, ale i był żal za grzechy, ale nie było naprawienia krzywdy wyrządzonej. To wyznanie warto wtedy powtórzyć i też dokonać zadośćuczynienia za grzechy. Warto też w spowiedzi świętej zwrócić uwagę na grzechy lekkie, które jednak powtarzają się często. Pamiętajmy, że przykazania Boże wpisane są w naszą naturę, bo jesteśmy ludzie Bożymi stworzeniami. I przykazania Boże są wpisane w naszą naturę duchową i cielesną. A więc każdy grzech, czy to ciężki, czy lekki, zawsze uderza też w nasze życie religijne, w sferę życia religijnego, w sferę życia moralnego. Także przyczynia się do zniekształcenia naszej wrażliwości wewnętrznej, czyli zniekształca wrażliwość naszego sumienia, czyni w nas pewnego rodzaju niesprawiedliwość, niszczy naszą relację z Panem Bogiem, drugim człowiekiem, samym sobą. Każdy grzech pozostawia skutki przed Panem Bogiem, samym sobą i drugim człowiekiem. Wprowadza pewnego rodzaju samotność, smutek, rozdrażnienie, niepokój o swoje życie, o zbawienie. Każdy grzech rani nas w sferze woli, emocji i w sferze także naszych pragnień, naszych dążeń. Skutkiem tego są czasami choroby psychiczne, depresje, pesymizm. Bardzo łatwo otwieramy się na działanie złego ducha, który postrzega naszą letniość we wierze, brak gorliwości. Nierzadko grzech ciężki jest wyciągnięciem ręki do złego ducha, szczególnie gdy chodzi o przykazanie, grzechy z przykazania pierwszego, piątego i szóstego. Według egzorcystów w tych dziedzinach najłatwiej otwieramy się na działanie złych duchów, ale oczywiście każdy grzech ciężki lub wielokrotne powtórzenie grzechów lekkich w danej dziedzinie, brak pracy nad sobą, niewątpliwie otwierają nas na zamęty wszelkiego rodzaju i tak zwane natchnienia, mówimy inaczej pokusy pochodzące od złego ducha. Nie lekceważmy tej sprawy.